Siema, siema widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku drugiego sezonu Minecraft Przetrwanie. O, mamy golema, fajnie, fajnie. Szukamy sobie czegoś, co nam się przyda. Także możemy powiedzieć, że przyda nam się, o, małe, małe villagerki, że przyda nam się wędzarka. O ile będzie tu coś takiego, znajdziemy coś takiego jak wędzarka. Może tutaj będzie coś takiego, bo to wygląda w sumie na takie bardziej rozbudowane. Nie ma. Nie ma i tutaj pewnie też nie będzie, ale może jakaś skrzynka będzie. Znajdzie. O, jest coś ciekawego. No tylko kaktus. Dobra, schodzimy na dół. Schodzimy na dół, tup, tup, tup. I tutaj patrzymy. Nie ma tego crafting. Już biedna ta wioska. Nic tutaj nie ma. Pójdźmy sobie jeszcze zobaczyć inne rzeczy. Kurde, ja znowu jestem właśnie... A tam co jest pod tym daszkiem? A, to jest jakiś dla konia albo dla czegoś takiego. Dobra, także bierzmy sobie nasiona buraka. To co to jest? To jest nasiona pszenicy. To jest pszenicy. Też możemy zebrać, to też. Muszę sobie podbierać te nasiona, bo one mi się przydadzą. One się przydadzą. Szkoda, że nie ma nasion ziemniaka i marchewki. To jest wielka szkoda. Ale dobra, o może tutaj będą. Chociaż wątpię, bo to wygląda właśnie na to nawet, że sama pszenica tu jest. O i trochę tam buraka było. No ale nic poza tym nie ma. Dobra, to chyba stąd będziemy już uciekać. Dobra, wielbłąd. Także my spadamy. Idziemy dalej eksplorować. Fajnie, jakbyśmy znaleźli jakieś miejsce na domek. No nie gadajcie. Ja pierdzielę. Przed nami jest mój ulubiony biom w Minecraft. Czemu ulubiony? Z jednego prostego powodu. To jest pełno kopalni. Tu każda dziura to jest jakaś kopalnia. Bardzo lubię ten biom. I dlatego możemy poszukać jakiegoś dojścia od niego do morza, do wody i je tu osiedlić. Nie, jak to jest morze, jak to jest dojście do takiej otwartej wody, to my tu zostajemy. To my tu zostajemy. Jeszcze tutaj buduję, dobra, to nie jest otwarta woda. Ale to jeżeli jest... Dobra, to też chyba nie jest taka otwarta woda, tylko bardziej takie jezioro.
Ale dobra, lecę w tamtym kierunku szukać właśnie takiej otwartej wody. Tutaj jest coś takiego. Dobra, no ładnie to wygląda, ładnie, nie powiem. Kurde, nie, nie chcę tam wpaść. Okej, tam widzę złoto nawet. Tam jest jakaś jaskinia do zeksplorowania. Dobra, ale ja lecę, bo chcę się osiedlić przy jakimś właśnie otwartym źródle wody. Co mam na myśli otwarte źródło wody? Otwarte źródło wody to jest dla mnie po prostu morze. Morze, gdzie nie widać następnego lądu i można przepłynąć na inny biom. Znaczy tam teoretycznie dało się przepłynąć na inny biom, ale tam to dla mnie nie jest morze, tylko to jest bardziej taki staw jezioro, coś takiego. Kurde, tu się kończy ten biom, no. Ale dobra, wezmę, pójdę może prosto, może znajdę coś takiego, a jak nie, to się cofnę po prostu i zobaczymy, no. Dobra, muszę iść spać, żeby nie zginąć. Muszę zapamiętać, gdzie jest ten biom i się z powrotem tam jest. I znaleźć morze i się z powrotem tam wrócić później. Dlatego idę cały czas prosto. Nie zbaczam w ogóle z kursu. Właśnie dlatego, żeby tam wrócić z powrotem. Bo serio jest to dla mnie mega ważne, żeby tam mieć dom. W sensie, żebym wiedzieć, gdzie jest ten biom. O, że nie, że to, żeby tam się osiedlić, żeby tam mieć dom, tylko po prostu wiedzieć, gdzie ten biom jest, bo naprawdę ja ten biom bardzo lubię i zwłaszcza, że ja przynajmniej nie mam do niego szczęścia i ja go rzadko bardzo spotykam. Dobra, chyba że wracamy tam się osiedlić i później będziemy szukać wody. I tak dalej. Dobra, to wracam się tam i później będziemy szukać takich rzeczy. Także tam będzie nasz pierwszy domek. Na początek to będzie taka pewnie bardziej baza osadnicza, aniżeli domek. Ale po czasie się to w domek przemieni. Dobra, także już to widzę. Także dobra, muszę tam jeszcze dobyć tylko. I nawet jak, dobra, nie ma tutaj żadnej otwartej wody, to muszę się cofnąć do tamtego jeziorka. I tam ogarnąć dom. Żeby był chociaż w pobliżu wody.
No i tak to tutaj by mógł być. O, mamy taką ładną tutaj z drzewami. Dobra, czyli tutaj. Najpierw zjem. Dobra, robimy tak. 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 Zróbmy sobie chociaż jedną skrzynkę. Na niepotrzebne rzeczy. Gdzie jest ta skrzynka? A, bo my mamy już skrzynek i to dużo, bo z tamtego miejsca jeszcze. No burza będzie, czy coś się dzieje. No tak, dobra. Albo noc jest po prostu, ale mi się wydaje, że tak się zrobiło jakby na burzę w Minecrafcie. Taką burzę minecraftową. Ale no dobra, jednak po prostu noc była. Ale noc była trochę wcześniej, to nie wiem, no tak dziwnie trochę. Ale dobra. Teraz jakąś kopalnię taką naszą prywatną musimy sobie zrobić. I ja bym to rozmyślił, żeby to było gdzieś tutaj. O, tutaj na przykład. Dobra, przyda nam się łopata. Ale dobra, nie mamy drzewa. Że przyda nam się łopata i siekiera. Dobra, najpierw weźmy, wykończmy ten kilof. Fajnie byśmy się do kobla dokopali. Dobra, jednak się nie dokopiemy. Lecę, muszę trochę tego drewna zdobyć. Tak troszkę, niedużo na początek. O kurde, zombie mnie bije. Dobra, szybko stąd biorę to, co chcę i spieprzam. Dobra, tyle mi starczy. Powinno starczyć na start. Dobra, a ja postawię tutaj kolejną skrzynkę może. I dobra, to przeróbmy tak. I zróbmy z tego teraz kilof i łopatę. Dobra, wrzućmy sobie wszystko to, co jest nam na razie niepotrzebne do skrzynki. Czyli w sumie wszystko poza mieczami, kilofem, drzewkiem i tak dalej. Patykami. Dobra, to lecimy. Kopać dalej.
Dobra, to kopiemy to. Kurde, fajnie jakbyśmy się dokopali już do tego kobla, bo nam jest potrzebny ten piecyk i żeby to żarcie sobie już przepalić, żeby nie marnować tak za bardzo. Jak żarcie jest nieprzepalone, to się tak w sumie marnuje. Bo wiadomo, przepalone żarcie daje więcej niż na surowo. Kurde, daleko, daleko chyba do tego kobla. Dobra, nasz cel do końca odcinka to jest skraftować piecyk i będziemy kończyli odcinek. Kurde, co jest? Daleko, naprawdę daleko do tego kobla. Jeszcze na dodatek mamy ten problem, że nie mamy pochodni. To jednak nie wiem, czy nam się uda nasz cel zrealizować. Dobra, jednak zamiast takie schody na ten, to zrobimy sobie tutaj taki tunelek. Taki tunel lekki. I po prostu zrobimy tam zjazd taki wodny. Wiesz, o co chodzi. Po prostu skakanie do wody. Skok do wody, a z powrotem po drabince. Dobra, ale jednak nie skończymy. Nie ogarniemy tego w tym odcinku. Bo nie mam pochodni w ogóle. Także no co? Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale. Oczywiście subik z dzwonkiem. Napiszcie mi w komentarzu standardowo, co robię źle, co robię dobrze. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się i cześć!